Kiedy byłam mała, bardzo bałam się ciemności. Nie wiedziałam wtedy, że potwory stworzone są przez ludzi w celu uzyskania określonego zachowania u dzieci. Nie wiedziałam też, że te same potwory mogą przybierać ludzkie ciała i że to te potwory na co dzień zagrażają w prawdziwym świecie. Dowiedziałam się tego bardzo szybko, jako ofiara pedofila w wieku jedenastu lat. Piszę o tym po raz pierwszy, choć coming outów miałam kilka, bo kilka walk stoczyłam w życiu. Ale nie z własnej decyzji, lecz z konieczności. Jestem z tego dumna. Kiedy sięgam pamięcią wstecz, dziwię się sobie, że przeżyłam już dwadzieścia siedem lat. Uświadamiając to sobie podczas terapii z moim świętym terapeutą, który wyciągał mnie z najgorszego bagna. Ile tego było? To wręcz śmieszne. Może dlatego ludzie uważają, że jestem zabawna. Może to mój mechanizm obronny. Coś w rodzaju miękkiej poduchy na przyjęcie do świadomości ilości tego, podczas odczytywania niczym listy zakupów. A może to wyrok na dożywotni powrót w zakładzie dla obłąkanych, którego ściany są namalowane naszą krwią. I taka drobna, mała blondynka poucza ludzi, że rozumie, o czym mówi, mówiąc o przemocy seksualnej, o przemocy psychicznej, fizycznej, o licznych chorobach i zaburzeniach, próbach samobójczych, diagnozach. A mówiąc o tym, się śmieje. I już dostaje łatkę. Lub odnajduje zrozumienie. Pisząc to, spędzam drugi tydzień w Krakowie. Zaczynam kolejny raz od nowa. Byłam już bezdomna tyle razy, ile razy musiałam robić okropne rzeczy, żeby przetrwać. Czasem sami stajemy się jak potwory. Sarkofagi dla żywych tkanek, lecz bez duszy. Rozkładającego się właśnie w epicentrum człowieka. I nikt nie próbuje tego przerwać. I nikt nie widzi. To właśnie ja. Ofiara wieloletniej przemocy psychicznej. Osoba świetnie radząca sobie w pracy, lecz po powrocie do domu stająca się szarą myszką. Osoba, której nikt nie nauczył, jak ma się bronić i że jest przed czym. Nauczono mnie, że nic nie umiem. Nie udzielono mi pomocy, kiedy zachorowałam na depresję. Traktowano jak rozkapryszenie moją chorobę afektywno-dwubiegunową. Nieleczony ówcześnie borderline traktowano jak narcyzm. Wszystkie decyzje były jak potwierdzenie dlatego, że ze mną od podstaw jest coś nie tak. Choć potrafiłam prosić o pomoc ładnymi, okrągłymi słowami. Najbardziej przeraża mnie to, że jestem po prostu zużyta.
Że rozciągano mnie na wszystkie strony, używano tyle razy, że czuję się, jakbym się prostytuowała, błagając o pomoc, o miłość, o uwagę. Prostytucja emocjonalna była bardziej dotkliwa. Tak bardzo musiałam nienawidzić siebie, by godzić się na związek, w którym byłam traktowana gorzej od psa. To takie smutne, to takie niedorzeczne, że o tym się nie mówi, że ludzie sobie to robią, że kobiety cierpią, że my po prostu nie mamy absolutnie żadnych fundamentów. A potem wydajemy krocie na leczenie, które nie leczy naszych sumień, serc ani pociętych nóg, tak jak najdroższa maść. Najcięższe chwile? Kiedy nie miałam dokąd pójść. Kiedy łykałam tabletki i chciałam, żeby ktoś wyrwał mi opakowanie z ręki. I płakałam nad sobą, bojąc się, że umrę, zanim świat pozna moją historię. Może dlatego o tym piszę. Może dlatego zostawiam świadectwo. Kiedy masz jedenaście lat i obciągasz facetowi w aucie, nie wiesz jeszcze, że to złe, że on cię krzywdzi, że ma dwadzieścia siedem i jest pedofilem. Kiedy masz dwanaście lat i tracisz ojca, bo po rozwodzie zyskujesz ojczyma. Kiedy lata później nie ma żadnego mężczyzny, który okazuje ci czułość, ciepło, troskę, który cię ochroni, który nie pozwoli skrzywdzić. Kiedy płaczesz dniami i nocami w myślach, przywołując tego magicznego Supermana, który spierze faceta narcyza na kwaśne jabłko. Po prostu uderzy jak Mike Tyson. Knockout, złoty pas, zgon na miejscu. Kiedy masz czternaście lat, fobię społeczną, wpadasz w sieć chorych internetowych znajomości. Stajesz w rozwoju, powtarzasz klasę. Nie wiesz, że masz po prostu problemy i cierpisz. I kiedy rówieśnicy uczą cię, że jesteś odrażająca. Kiedy szukasz swojej drogi i nie wiesz gdzie ani jak. I lata później ludzie widzą, co w tobie było, chcąc ciebie w swoim życiu. Najcięższe chwile były też wtedy, kiedy uciekałam z domu i do niego wracałam. Kiedy brano mnie siłą. Kiedy zaszłam w niechcianą ciążę. Dwa razy. Kiedy trafiłam z ciążą obumarłą w swoje dwudzieste urodziny na urodzinową imprezę w sali tuż przy dyżurce. Bawiliśmy się przy dźwiękach bicia serca dziecka kobiety z łóżka obok. I zostały mi podane poronne pigułki, żeby łatwiej było mnie wyczyścić. Kiedy składano mi życzenia i ten superbohater przyjechał i był przy mnie jako jedyny, tak blisko emocjonalnie.
Kiedy słyszałam, że jestem nienormalna i moje miejsce jest w psychiatryku. Kiedy słyszałam, że powinnam zdechnąć. Kiedy słyszałam, że jestem obrzydliwa, bo byłam chora na bulimię. I że dwubiegunowość chorobą nie jest, a ja jestem leniwa i za mało się staram. Kiedy robiłam rzeczy, o których się boję myśleć, tułając się po świecie, bez przygotowania i planu, bo po prostu uciekałam z jednego gówna w jeszcze większe. I tak aż do okresu, który nastąpił rok temu. Roku, podczas którego próbowałam odebrać sobie życie i byłam ofiarą regularnej mentalnej chemioterapii. Wygrałam. Zaczynam życie. Odkrywam jego sens i cel. Ale jakim kosztem? I czy można mi było pomóc wcześniej? Ile takich historii my, ludzie, zabierzemy do grobu? Ile żyć zmarnujemy? Moje zwycięstwo polega jedynie na znajomości mojej historii i nie obwinianiu się za to, co mi się przytrafiło. Na wybaczeniu moim oprawcom i bliskim ich krzywdy i zaniedbania. Na powolnym wybaczeniu sobie. Na odnalezieniu głębszego sensu i powrotu do pomagania innym ludziom. Bo w tym wszystkim jestem jeszcze całkiem spoko babką. I nawet stałam półnaga na środku miasta z transparentem, bo w coś wierzyłam. I ta wiara trzyma mnie przy życiu, które mam i któremu dałam szansę stać się dobrym. Obcięłam włosy, dbam o jedzenie, dbam o siebie. Mam ciepły kąt, jestem bezpieczna, jestem kochana, mam czas. I choć nie mam dziewięciu żyć jak kot i nigdy nie dojdę tam, gdzie moi rówieśnicy i prawdopodobnie do końca moich dni będę nosić ten bagaż, mniej lub bardziej odczuwalnie. Chcę. I uważam, że jestem warta miłości. I ty też jesteś jej godzien. Jeśli doznajesz przemocy, potrzebujesz wsparcia, pomocy. Są ludzie, są miejsca. Twoje życie może być uratowane, tak jak moje. Przytulam cię najdelikatniej jak umiem. Magdalena. Bardzo się wzruszyłam, czytając tę historię. Nie mam pojęcia, jakich Magda ma rówieśników, ale myślę, że aż nadto wyrasta siłą ponad mnóstwo osób. Absolutnie się nie dziwię nienawiści do swojego ciała po takich przeżyciach. I też chciałabym zaznaczyć dla tych osób, które też czują podobnie, że to jest zrozumiałe, ale naprawdę zasługujecie na miłość. Bo nic w was nie jest złego.
Jeśli ktoś mówi do was brzydkie słowa typu jesteś leniwa albo obrzydliwa, to nie świadczy to o was, lecz tylko i wyłącznie o nadawcy. To jest jedynie jego opinia. Może ktoś cię obraża, bo sam ma zniszczone poczucie wartości i chce siebie podbudować kosztem innych. Choć niestety jest to nieskuteczny sposób, ponieważ taka metoda tylko pogarsza stan cierpiącego. Nigdy niszczenie nie będzie budowało. Ogromnie podziwiam też Magdę za wybaczenie. Trzeba być niezwykle silnym człowiekiem, aby tego dokonać. A pozbycie się poczucia winy i żalu jest ciężkie, choć uwalniające. Zobaczcie, ile rzeczy udało się wypracować. Niektórzy, mimo że tak młodzi, to doświadczenia mają jak staruszkowie, a dojrzewają praktycznie w momencie. Każdy ma swoje potwory. Czasem towarzyszą nam od małego, czasem pojawiają się w różnych momentach życia. Niektóre zwalczamy, a niektóre są z nami do końca życia. Warto je poznać, oswoić, po to, aby nie straszyły nas bez przyczyny w snach, albo gdy idziemy ciemną ulicą. W większości też sami je tworzymy, świadomie bądź nie, ale to my dajemy im przyzwolenie na bycie potworem, a czasem nawet dajemy im władzę. Na ogół bywają w naszej głowie ogromne i przerażające. To jest trochę tak, jak idziecie chodnikiem po południu i słońce przyświeca z jednej strony na wasze nogi. Powstaje wtedy cień, ale taki zniekształcony, który powoduje, że macie mega długie nogi. W rzeczywistości przecież wiecie, że takie nie są. I tak samo jest z potworami. W głowie mamy pewne filtry, przez które patrzymy na świat. Myślimy o tych strasznych sytuacjach, o tym, czego się boimy, że nam się przytrafi. Tracimy wiarę w siebie, że sobie poradzimy w takiej sytuacji. A przecież jesteś tutaj, żyjesz, oddychasz. Tej sytuacji nie ma w tym momencie. To tylko potwór, który podpowiada ci scenariusze. Jeśli go zauważysz, zobaczysz, że to on się boi, a nie ty. To on wymaga przytulenia, opieki, troski. On nie jest straszny, nie jest nawet wielki. Jest właśnie mały i się boi. Z przeszłością jest tak, że to już było. Masz wspomnienia, doświadczenie, być może emocje z tym związane. Ale fizycznie tego nie ma.
Na bazie tego twoje ciało wie, że w podobnej sytuacji ma cię chronić. Ono jest przygotowane, bo ma pamięć. Ale z przyszłością jest zupełnie inaczej. W danym momencie może się stać mnóstwo możliwych opcji. Idziesz ulicą i w głowie masz to wspomnienie, ciemne myśli i strach. W życiu ci nie przyjdzie do głowy, że prawdopodobieństwo znalezienia na chodniku pięciuset złotych jest takie samo. Choć w tym momencie w to zupełnie nie wierzysz, bo czujesz co innego. I takie samo jest też prawdopodobieństwo, że ugryzie cię komar, albo że zadzwoni do ciebie znajoma, z którą przegadasz całą drogę i już nawet zapomnisz o strachu. Oczywiście warto być czujnym i uważnym, bo jedynie my sami jesteśmy odpowiedzialni za siebie. Ale właśnie dlatego warto poznać swoje potwory, żeby móc sobie radzić w życiu. Bo jeśli nie wiemy, z kim walczymy, to wiemy, jakie mamy szanse.